Czy zdarzyło Ci się usłyszeć od lekarza, pani, pana cholesterol znowu jest wysoki? A ty wracasz do domu, zastanawiając się, co jeszcze możesz zrobić, skoro już ograniczyłaś masło, smażenie, słodycze, a wyniki dalej stoją w miejscu? Dla wielu osób po 60 TCE to codzienność. Seniorzy w Polsce bardzo często czują bezradność. Jem zdrowo, chodzę na spacery, biorę tabletki. A mój cholesterol LDL wciąż jest za wysoki. I właśnie dlatego zaczynamy ten film od prawdy, której większość nie słyszy. Cholesterol nie spada tylko od zdrowych nawyków. Potrzeba właściwych, konkretnych działań. Po 60 roku życia organizm pracuje inaczej. Wątroba, która odpowiada za produkcję i regulację cholesterolu, działa wolniej. Naczynia krwionośne są bardziej wrażliwe. Metabolizm zwalnia. Dlatego to, co pomagało Ci 20 lat temu, dziś już nie wystarcza. Kluczem nie jest jeść zdrowo, ale jeść właściwe produkty, które celowo obniżają LDL i wzmacniają serce, jednocześnie unikając tych, które działają jak trucizna dla wątroby i krążenia. W tym filmie poznasz 6 naturalnych roślin i produktów, potwierdzone badaniami i tradycją, które mogą realnie pomóc Ci obniżyć cholesterol w sposób naturalny, bez rezygnowania z jedzenia, które lubisz. To nie są modne diety. To nie są skomplikowane receptury. To są produkty, które możesz mieć w kuchni lub kupić w każdym sklepie, a które w badaniach wykazały realny wpływ na obniżenie LDL, podnoszenie HDL, poprawę krążenia i oczyszczanie wątroby. Ten film jest przeznaczony dla osób po 60 TCE, które chcą poczuć się lżej, mieć więcej energii, poprawić wyniki badań i wspierać serce naturalnie. Wszystko będzie krok po kroku, spokojnie, prosto, jasno, tak, abyś mógł od razu wdrożyć zmiany. Jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, dlaczego twój cholesterol nie spada, dlaczego wątroba blokuje się z wiekiem i jak zmienić to w 21 dni, zostań ze mną do końca. Ten materiał powstał specjalnie dla ciebie. Czosnek to jedna z najbardziej przebadanych roślin na świecie, jeśli chodzi o cholesterol i serce. Nazywany jest naturalną statyną, ponieważ zawiera allicynę, związek, który według badań pomaga obniżyć cholesterol LDL, zmniejszyć stany zapalne w naczyniach krwionośnych i poprawić elastyczność tętnic. Dla osób po 60 TCE jest to roślina o ogromnym znaczeniu, bo działa tam, gdzie organizm zaczyna słabnąć, wspiera wątrobę w regulacji tłuszczów, poprawia krążenie i stabilizuje ciśnienie krwi. Jak działa czosnek? Gruby znacznik wyboru zmniejsza poziom złego cholesterolu LDL. Gruby znacznik wyboru pomaga podnieść HDL, zdrowy cholesterol ochronny. Gruby znacznik wyboru działa przeciwzapalnie na naczynia. Gruby znacznik wyboru wspiera mikrokrążenie sercowe. Gruby znacznik wyboru wspiera detoksykację wątroby.
Ale najważniejsze jest to, czosnek działa tylko wtedy, gdy jest spożywany we właściwej formie. Większość osób popełnia błąd i smaży czosnek, co niszczy allicynę, czyli najcenniejszy związek. Jak jeść czosnek, żeby działał? Rozgnięć ząbek i odczekaj 10 minut, wtedy allicyna powstaje. Jedz na surowo, w jogurcie, w sosach, na kanapce z pastą. Jeśli nie lubisz smaku, można stosować bezzapachowe kapsułki z ekstraktem standaryzowanym. Nie jedz czosnku na pusty żołądek, jeśli masz wrażliwy układ pokarmowy. Dla osób 60 najlepsze jest systematyczne, ale delikatne stosowanie, jeden ząbek dziennie w surowej lub lekko rozgniecionej formie. Badania pokazują, że regularne stosowanie czosnku przez 8-12 tygodni może obniżyć cholesterol LDL nawet o 10-12. Dla osób, które już próbowały diet i nie zauważyły efektu, czosnek może być brakującym elementem układanki. Siemię lniane, płatki owsiane i orzechy to fundament diety obniżającej cholesterol, szczególnie po 60 roku życia. Dlaczego? Bo po tym wieku jelita pracują wolniej, a organizm gorzej radzi sobie z usuwaniem nadmiaru tłuszczów. Włókno rozpuszczalne, obecne w siemieniu, owsie i orzechach, działa jak gąbka, wiąże cholesterol w jelitach, usuwa go z organizmu, zanim wchłonie się do krwi. Siemię lniane zawiera nie tylko błonnik, ale też lignany i kwasy omega-3, które zmniejszają stan zapalny i chronią serce. Owies jest bogaty w beta-glukany, które udowodniono klinicznie, że obniżają LDL. Orzechy natomiast dostarczają zdrowych tłuszczów, które zastępują te szkodliwe, poprawiając proporcje LDL-HDL. Co daje ten zestaw? Gruby znacznik wyboru obniżenie LDL. Gruby znacznik wyboru poprawa działania wątroby. Gruby znacznik wyboru regulacja poziomu cukru. Gruby znacznik wyboru mniejsze ryzyko miażdżycy. Gruby znacznik wyboru lepsze trawienie i praca jelit. Jak stosować? Jedna łyżka siemienia lnianego mielonego dziennie, niemielone nie działa. Jeden miseczka owsianki lub płatków z dodatkiem owoców i orzechów. 5-7 orzechów włoskich dziennie lub garść mieszanki orzechowej. Największy błąd seniorów? Jedzą owsiankę, ale z cukrem. Jedzą orzechy, ale kandyzowane. Jedzą siemię lniane, ale w ziarnach, które przechodzą przez układ pokarmowy niestrawione. Dla maksymalnych rezultatów stosuj tę trójkę codziennie przez 21 dni. Efekty często widać już na pierwszych wynikach badań. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak, jarmuż, rukola, botwinka, są jednym z najpotężniejszych narzędzi w walce z cholesterolem, szczególnie u osób po 60 TCI. Z wiekiem pogarsza się działanie wątroby oraz sprawność detoksykacji organizmu.
Zielone warzywa dostarczają chlorofilu, potasu, magnezu, antyoksydantów i błonnika, które wspierają wątrobę, oczyszczają krew i zapobiegają gromadzeniu się tłuszczu w naczyniach. Co dają zielone warzywa? Gruby znacznik wyboru zmniejszają utlenianie LDL, czyli proces, który prowadzi do miażdżycy. Gruby znacznik wyboru wspierają regenerację wątroby. Gruby znacznik wyboru obniżają ciśnienie. Gruby znacznik wyboru poprawiają krążenie. Gruby znacznik wyboru pomagają regulować masę ciała. Jak je jeść? Jedną garść dziennie w surówce lub sałatce. Koktajl ze szpinakiem i jabłkiem. Dodatek do zup i dań obiadowych. Najczęstszy problem seniorów? Jedzą za mało zielonych warzyw. Boją się, że szpinak szkodzi, co jest mitem. Boją się, że zielenina jest ciężko strawna, ale przygotowana delikatnie działa wręcz odwrotnie. Jeśli chcesz obniżyć cholesterol i wesprzeć wątrobę, zielone warzywa muszą znaleźć się na talerzu codziennie. Kurkuma i imbir to dwa korzenie, które przez wieki były stosowane jako naturalne wsparcie dla wątroby, serca i krążenia. Dziś wiemy, że ich działanie potwierdzają także nowoczesne badania, szczególnie u osób po 60 roku życia, u których stany zapalne, spowolniony metabolizm oraz osłabiona praca wątroby prowadzą do wzrostu cholesterolu LDL, problemów z krążeniem i podwyższonego ryzyka nadciśnienia. Kurkumina, główny składnik kurkumy, działa jak silny antyoksydant, zmniejsza utlenianie LDL, a to właśnie utlenione LDL tworzy płytki miażdżycowe. Imbir natomiast poprawia mikrokrążenie, ułatwia przepływ krwi, zmniejsza lepkość krwi i wspiera trawienie tłuszczów, co jest kluczowe, gdy wątroba pracuje wolniej z wiekiem. Dlaczego te dwa korzenie działają tak dobrze razem? Kurkuma wspiera wątrobę w neutralizowaniu toksyn i poprawia metabolizm tłuszczów, natomiast imbir pobudza krążenie i zmniejsza stan zapalny w naczyniach. To połączenie działa jak odblokowanie układu krążenia i podkręcenie pracy wątroby, co u wielu seniorów prowadzi do obniżenia cholesterolu LDL już w pierwszych tygodniach stosowania. Jak stosować kurkumę i imbir, aby faktycznie działały? Łyżeczki kurkumy dziennie, najlepiej z dodatkiem czarnego pieprzu, zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet 20-krotnie. Imbir świeży, 1-2 plasterki dziennie do herbaty lub wody. Imbir mielony, łyżeczki dodanej do posiłku lub napoju. Kurkuma w zupach, jogurtach, owsiankach, koktajlach, ważne, aby była spożywana z tłuszczem, bo kurkumina jest tłuszczorozpuszczalna. Napój dla wątroby 60, woda ciepła, jeden plasterek imbiru, szczypta kurkumy, kilka kropel cytryny. Największe błędy? Seniorzy często kupują kapsułki z kurkumą bez piperyny, przez co działanie jest minimalne. Inni dodają imbir tylko do herbaty zimą, zamiast stosować go codziennie, małymi dawkami. Bardzo częsty błąd to także picie kurkumy na pusty żołądek, może podrażnić żołądek u wrażliwych osób. Co możesz zyskać, stosując kurkumę, imbir regularnie przez 21 dni? Gruby znacznik wyboru obniżenie LDL.
Gruby znacznik wyboru poprawa działania wątroby i trawienia tłuszczów. Gruby znacznik wyboru zmniejszenie stanów zapalnych. Gruby znacznik wyboru lepsze krążenie i mikrokrążenie. Gruby znacznik wyboru mniejsza lepkość krwi i mniejsze ryzyko zakrzepów. Gruby znacznik wyboru większa energia i lżejsze samopoczucie. Dla osób po 60 TCI to jedno z najbezpieczniejszych i najskuteczniejszych naturalnych połączeń wspierających serce i wątrobę. Nie trzeba zmieniać całej diety, wystarczy dodać te dwie rośliny codziennie w małej ilości, aby poczuć realną różnicę. Dla wielu osób po 60 TCI brzmi to dziwnie. Tłuszcz, który obniża cholesterol? Przez lata słyszeliśmy, że tłuszcze są złe, że trzeba ich unikać, że powodują miażdżycę. Tymczasem nauka jest dziś jednoznaczna. Niektóre tłuszcze działają jak lekarstwo, a niektóre jak trucizna dla serca. I właśnie po 60 roku życia, kiedy metabolizm zwalnia, a wątroba pracuje mniej efektywnie, wybór właściwych tłuszczów ma ogromne znaczenie. Najsilniejsze działanie ochronne ma oliwa z oliwek extra virgin. Zawiera polifenole, które zmniejszają stany zapalne w naczyniach, obniżają LDL i podnoszą HDL, czyli dobry cholesterol. Co ważne, oliwa wspiera także pracę wątroby, ułatwiając jej metabolizowanie tłuszczów, co jest kluczowe, gdy wątroba zaczyna się przeciążać z wiekiem. Dlaczego oliwa działa tak dobrze? Gruby znacznik wyboru chroni naczynia przed utlenianiem LDL. Gruby znacznik wyboru zmniejsza lepkość krwi. Gruby znacznik wyboru poprawia elastyczność tętnic. Gruby znacznik wyboru obniża stan zapalny w całym organizmie. Gruby znacznik wyboru wspiera wątrobę, układ trawienny. Gruby znacznik wyboru pomaga kontrolować masę ciała. Jest to tłuszcz, którego osoby po 60 TCI powinny używać codziennie, w małych ilościach, zamiast masła, margaryny czy tłuszczów smażonych. Ale nie tylko oliwa jest ważna. Równie cenne są awokado, źródło zdrowych tłuszczów i potasu, pomaga regulować ciśnienie. Orzechy włoskie, bogate w omega-3, obniżają LDL i zmniejszają ryzyko miażdżycy. Nasiona chia i siemię lniane wspierają jelita, oczyszczają organizm z nadmiaru cholesterolu. Tłuste ryby, łosoś, sardynki, śledź, makrela, źródło kwasów omega-3, które wspierają serce i zmniejszają stany zapalne. Jak stosować oliwę i zdrowe tłuszcze? Jedna łyżka oliwy extra virgin dziennie, do sałatek, warzyw, zup, pieczywa. Garść orzechów 3-4 razy w tygodniu. Tłuste ryby 1-2 razy w tygodniu. Unikaj smażenia, podgrzewanie niszczy polifenole. Oliwa działa najlepiej na zimno lub dodana do gotowego dania.
Największe błędy seniorów? Jedzą tłuszcze, ale niewłaściwe, margaryny, oleje rafinowane, tłuste wędliny, mięsa smażone na głębokim tłuszczu. Te produkty obciążają wątrobę, podnoszą LDL i sprzyjają stanom zapalnym. Seniorzy często też nie wiedzą, że nawet niewielka łyżka oliwy dziennie potrafi dać ogromną różnicę w wynikach badań. Co daje codzienne stosowanie zdrowych tłuszczów przez 21 dni? Gruby znacznik wyboru wyraźny spadek LDL. Gruby znacznik wyboru wzrost HDL. Gruby znacznik wyboru lepsze ciśnienie krwi. Gruby znacznik wyboru mniejsze ryzyko zakrzepów. Gruby znacznik wyboru lżejsza praca wątroby. Gruby znacznik wyboru więcej energii i lepsze samopoczucie. Pamiętaj, tłuszcze nie są wrogiem. Wrogiem są złe tłuszcze. A te dobre, oliwa z oliwek, orzechy, awokado, ryby, działają jak tarcza ochronna dla serca i całego układu krążenia. Szczególnie u osób po 60 roku życia. Wraz z wiekiem organizm potrzebuje coraz delikatniejszych, ale skutecznych sposobów na wsparcie serca, wątroby i krążenia. I właśnie tutaj zioła odgrywają kluczową rolę. Dla osób po 60 TCI regularne picie odpowiednich naparów może być jednym z najprostszych i najbezpieczniejszych sposobów na obniżenie cholesterolu LDL, poprawę krążenia i stabilizację ciśnienia krwi. Zioła działają powoli, ale konsekwentnie, dlatego są idealne dla seniorów. Jakie herbaty mają najsilniejsze działanie? Pierwsza herbata z karczocha. Karczoch wspiera wątrobę w produkcji żółci, a to właśnie żółć pomaga usuwać nadmiar cholesterolu z organizmu. To jedno z najskuteczniejszych ziół dla osób 60, które mają spowolniony metabolizm tłuszczów. Wiele osób zauważa poprawę trawienia i lekkości już po kilku dniach. Drugie głóg. To zioło numer 1 na serce. Poprawia krążenie wieńcowe, wzmacnia pracę serca, delikatnie obniża ciśnienie i uspokaja rytm serca. Regularne stosowanie może poprawić tolerancję wysiłku i zmniejszyć uczucie duszności. Trzecie ostropest plamisty. Najsilniejsza ochrona dla wątroby. Regeneruje komórki wątrobowe, wspiera detoks i poprawia metabolizm tłuszczów. Działa szczególnie dobrze u osób, które przyjmują dużo leków lub mają stłuszczenie wątroby. Czwarta zielona herbata. Zawiera katechiny, które obniżają LDL, zmniejszają stany zapalne i wspierają kontrolę masy ciała. Jest naturalnym wspomagaczem metabolizmu, idealnym dla seniorów, którzy chcą poczuć więcej energii. Piąty hibiskus. Pięknie obniża ciśnienie, działa moczopędnie i usuwa nadmiar sodu z organizmu. Może pomóc, jeśli masz tendencję do obrzęków lub wahania ciśnienia. Jak stosować herbaty, aby działały?
1-2 filiżanki dziennie, najlepiej o stałych porach. Zaparzać 10 minut pod przykryciem, inaczej ucieka większość substancji aktywnych. Nie słodzić, bo cukier podnosi stan zapalny i osłabia działanie ziół. Można łączyć 2-3 zioła, ale zawsze zacząć od małych ilości. Najczęstsze błędy seniorów? Piją herbaty ziołowe nieregularnie, raz w tygodniu, od czasu do czasu. A zioła działają tylko wtedy, gdy stosuje się je codziennie. Kolejny błąd to kupowanie tanich, aromatyzowanych herbat, które nie mają żadnego działania zdrowotnego. Jakie efekty można zauważyć po 21 dniach? Gruby znacznik wyboru obniżenie LDL. Gruby znacznik wyboru poprawa pracy wątroby. Gruby znacznik wyboru stabilizacja ciśnienia. Gruby znacznik wyboru lepsze krążenie. Gruby znacznik wyboru zmniejszenie obrzęków. Gruby znacznik wyboru lżejsza praca serca. Gruby znacznik wyboru więcej energii i spokojniejszy sen. Zioła są jednym z najprostszych, najtańszych i najbezpieczniejszych sposobów na wsparcie zdrowia po 60 roku życia. Wystarczy kilka kubków dziennie, aby naprawdę pomóc swojemu sercu i wątrobie. Kiedy mówimy o cholesterolu, większość osób myśli od razu o diecie. Ale prawda jest taka, że ruch jest jednym z najsilniejszych naturalnych leków dla serca, szczególnie po 60 roku życia. I co najważniejsze, nie chodzi o intensywne ćwiczenia, siłownię czy bieganie. Chodzi o delikatny, regularny ruch, który pobudza krążenie, poprawia pracę wątroby i obniża LDL, nie obciążając stawów ani serca. Dlaczego ruch działa tak skutecznie u osób po 60 TCI? Po pierwsze, poprawia krążenie krwi, dzięki czemu cholesterol nie zalega w naczyniach, a wątroba łatwiej metabolizuje tłuszcze. Po drugie, zmniejsza lepkość krwi, co chroni przed zakrzepami i miażdżycą. Po trzecie, delikatnie podnosi HDL, czyli dobry cholesterol, który działa jak miotełka i pomaga usuwać LDL z naczyń. Po czwarte, redukuje stres, który jest jednym z największych wrogów serca. Po piąte, usprawnia pracę układu oddechowego, co jest kluczowe dla seniorów. Więcej tlenu równa się więcej energii i lepsza praca całego organizmu. Jak zacząć, jeśli masz 60, 70, a nawet 80 lat? Najlepszy zestaw dla seniorów to tak zwane 15 minut dla serca, prosty, łagodny program, który możesz wykonywać codziennie. 5 minut spokojnego marszu, po domu, po ogrodzie, po korytarzu. 5 minut ćwiczeń oddechowych, wdech przez nos 4 sekundy, wydech 6 sekund. 5 minut rozciągania, delikatne krążenia ramion, skłony, wyciąganie kręgosłupa. To wszystko.
Nie trzeba więcej. Ale trzeba codziennie. Dlaczego oddech jest tak ważny? Osoby po 60 TCE często oddychają płytko, a to powoduje napięcie mięśni, gorsze dotlenienie serca i podniesione ciśnienie. Głębokie oddychanie działa jak naturalny deregulator, który uspokaja układ nerwowy, obniża tętno i zmniejsza ryzyko nadciśnienia. Jakie efekty zauważysz po 21 dniach? Gruby znacznik wyboru lżejszy oddech. Gruby znacznik wyboru lepsze krążenie i cieplejsze dłonie oraz stopy. Gruby znacznik wyboru stabilniejsze ciśnienie krwi. Gruby znacznik wyboru lepszy sen. Gruby znacznik wyboru więcej energii o poranku. Gruby znacznik wyboru obniżenie LDL dzięki poprawie pracy wątroby i krążenia. Gruby znacznik wyboru mniejsze bóle napięciowe w szyi i plecach. Najczęstsze błędy seniorów? Zaczynają od zbyt intensywnych ćwiczeń, co kończy się bólem lub rezygnacją. Tymczasem 15-minutowy program jest bezpieczny dla każdego, nawet dla osób z nadciśnieniem, wysokim cholesterolem, problemami ze stawami czy nadwagą. Pamiętaj, ruch jest lekarstwem, a nie wysiłkiem. Każdy krok to inwestycja w twoje serce, wątrobę, krążenie i dłuższe życie. A najważniejsze jest to, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Jeśli dotarłeś aż do tego momentu, to znaczy, że naprawdę chcesz zadbać o swoje serce, wątrobę i krążenie. I to jest już pierwszy ogromny krok, większy niż myślisz. Wiele osób po 60 roku życia słyszy od lekarzy jedynie: proszę brać leki i pilnować diety. Ale nikt nie tłumaczy, dlaczego cholesterol rośnie, co dzieje się w wątrobie i jak można wesprzeć organizm naturalnie, krok po kroku. A teraz masz tę wiedzę i możesz zacząć działać od razu. Przypomnijmy najważniejsze elementy, które naprawdę robią różnicę. Gruby znacznik wyboru czosnek, naturalna statyna, która wspiera naczynia i wątrobę. Gruby znacznik wyboru siemię lniane, owies i orzechy, błonnik, który dosłownie wyciąga cholesterol z organizmu. Gruby znacznik wyboru zielone warzywa liściaste, tarcza ochronna dla serca i detoks dla wątroby. Gruby znacznik wyboru oliwa z oliwek i zdrowe tłuszcze, lekarstwo przeciw stanom zapalnym i miażdżycy. Gruby znacznik wyboru ziołowe herbaty, naturalne wsparcie dla krążenia, ciśnienia i pracy wątroby. Gruby znacznik wyboru ruch i głęboki oddech, 15 minut dziennie, które potrafią więcej niż niejedna tabletka. To nie są trudne zmiany. To nie są radykalne diety. To drobne codzienne nawyki, które wprowadzane razem potrafią obniżyć cholesterol LDL, podnieść HDL, wzmocnić serce i poprawić wyniki badań. A co najważniejsze, przywrócić Ci energię, lekkość i poczucie kontroli nad własnym zdrowiem. Pamiętaj, po 60 roku życia liczy się prostota. Organizm nie potrzebuje rewolucji. Potrzebuje regularności. Codziennych, małych działań, które odbudowują równowagę krok po kroku. Co możesz zrobić już dzisiaj? Dodać łyżkę oliwy do obiadu?
Wypić kubek głogu lub karczocha. Dodać garść szpinaku do posiłku. Zrobić 5 minut marszu i 5 minut głębokiego oddychania. Zmielić łyżkę siemienia i wsypać do jogurtu. To naprawdę wystarczy, żeby zacząć. A efekty zobaczysz szybciej, niż myślisz. Wiele osób zauważa poprawę samopoczucia już po tygodniu, a pierwsze zmiany w wynikach krwi zwykle pojawiają się między 14 a 28 dniem. Jeśli chcesz żyć dłużej, lżej i spokojniej, to jest najlepszy moment, by zacząć. Nie odkładaj tego na później. Organizm po 60 TCE reaguje szybciej, niż ci się wydaje, gdy dasz mu właściwe narzędzia, dobre jedzenie, zioła, zdrowe tłuszcze i trochę codziennego ruchu. A jeśli chcesz otrzymywać więcej filmów o naturalnych sposobach na cholesterol, serce, wątrobę, ciśnienie i zdrowie seniorów, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, zostawić komentarz i kliknąć lubię to. To pomaga dotrzeć z tą wiedzą do innych osób, które również jej potrzebują. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas i że dbasz o siebie. To największy prezent, jaki możesz dać swojemu sercu.